Tak.
Krystian Kaszubowski po zwycięstwie nad Jakubem Kamieniarzem. Krystian, na gorąco podsumuj to, co się wydarzyło twoim zdaniem z twojej pozycji, no i z pozycji zwycięzcy.
No, z mojej perspektywy wyglądało to tak, że każdą rundę na punkty wygrałem. Tak z mojej po prostu strony to wygląda, nie wiem, jak sędziowie punktowali. Nie ukrywam, że chciałem to skończyć w pierwszej rundzie, próbowałem napierać, uderzać dół, góra, dół, góra. Czułem, że tych parę ciosów weszło. Czułem też, że w pierwszej rundzie mogłem to skończyć przed czasem, jak miałem Kubę pod klatką w parterze. Tam się trochę wypompowałem i już przestałem uderzać. Aczkolwiek i tak uważam, że te trzy rundy były lepsze w moim wykonaniu niż na poprzedniej gali. Kondycję troszkę poprawiłem, choć jeszcze za dużo kilogramów zbijam i to też to trochę odczułem, że trochę przysiadłem od tych kilogramów, które robiłem.
Było kilka prób skrętówek tutaj u przeciwnika. Była któraś blisko? Czułeś zagrożenie chociaż raz?
Nie, czułem, że to kolano jest wyjęte, jak kolano jest wyjęte przy skrętówce, to już raczej nie będzie skrętówki. Aczkolwiek właśnie te ostatnie poddanie, bo 30 sekund do końca, czułem, że tą nogę szarpię, więc trzymałem na siłę, wiedziałem, że nie ma co się szarpać, że nie popełni żadnego błędu, żeby Kuba tego nie wykorzystał, było 30 sekund do końca, więc to przytrzymałem. Nie udało mu się tego wyciągnąć, więc fajnie.
Widać po twojej twarzy ślady wojny, rozcięcia. Powiedz, czy ty kojarzysz, w której sytuacji doszło do właśnie tego rozcięcia?
Wiem, że to raczej była pierwsza runda, ale nie kojarzę, kiedy do tego doszło. Dopiero się zorientowałem, że mam jakieś rozcięcie, jak sędzia do mnie podszedł w przerwie walki.
Mówisz, że zamierzałeś skończyć swoją walkę przed czasem, aczkolwiek Kuba postawił tobie warunki takie, że biliście się na pełnym dystansie. Czym ciebie zaskoczył najbardziej?
Czy mnie najbardziej zaskoczył? Znaczy, wiedzieliśmy, że może do tych skrętówek iść, że będzie kopał, że będzie kolana bił. Parę kolan poczułem. Tem jednego midla też dosyć poczułem, aczkolwiek reszta midli wchodziła na biodro i czuję, że mam biodro po prostu mocno rozbite.
A zapytam cię o tą sytuację, bo powiedziałeś o tych kolanach. Weszło jedno kolano i ty wszedłeś bardzo mocno, wyrzuciłeś go do góry, wyniosłeś go do góry. To było w takim akcie desperacji, czy po prostu wytrenowana akcja?
Szczerze, nie poczułem, że tam było kolano, nie wiem nawet, czy tam było kolano, po prostu widziałem, że skrócił dystans, widziałem, że jest okazja, żeby chwycić za nogi i wyrzucić i tak zrobiłem.
Co teraz dla ciebie w KSW? Już zaprezentowałeś nam swoje umiejętności przed czasem, na pełnym dystansie. Jakie dla ciebie plany teraz?
No, czekam na jakieś dalsze propozycje, aczkolwiek chcę pójść do wojska, muszę najpierw zrobić tą służbę przygotowawczą, więc to teraz stawiam na pierwszym planie. Mam nadzieję, że w przeciągu kilku tygodnia, dwóch pojadę na tą służbę, żeby już mieć ją zrobioną i w przyszłości będę chciał iść do wojska.
A jak oceniasz to, że gala była w takich no, nietypowych okolicznościach, w zamkniętym studio, ze względu na to wszystko, co dzieje się na sytuację światową?
Coś innego tak naprawdę, coś innego. Zawsze biłem się albo na małych galach, gdzie tam było powiedzmy 1000 osób, albo na dużych galach, gdzie było kilkanaście tysięcy osób. Tutaj było, nie wiem, 150 osób, tak? I w sumie całkiem fajnie, narożnik bardzo dobrze słyszałem, wszystkie podpowiedzi bardzo wyraźnie było słychać, więc fajnie, coś innego, będę miał co wspominać.
Zostajesz w tej kategorii 77, bo powiedziałeś, że bardzo ciężko to zbijanie szło tym razem.
Tak, zostaję w tej kategorii 77, tak naprawdę jak przyszedł koronawirus, to trochę podjadłem, nie ukrywam, trochę podjadłem, nawet ta waga do 93 skoczyła. Ale już po dwóch, trzech tygodniach unormowała się do 87, 8 i po prostu z tej wagi zbijałem.
Dzisiaj w walce wieczoru Mamed Chalidow spróbuje wydrzeć, co zostało mu odebrane w ostatniej walce. Jak ty typujesz tutaj? Czy widzisz szansę u Mameda na przełamanie tym razem?
Widzę, naprawdę powiem szczerze, nie tylko dlatego, że lubię Mameda, ale tak szczerze powiem, że widzę właśnie to, że Mamed wygra, ponieważ trochę Askę w poprzedniej walce mógł zaskoczyć, bo obalał Mameda, gdzie Mamed nie był tak za bardzo na to przygotowany, bo widać, myślę, że będzie stójka cały czas. Aczkolwiek myślę, że teraz Mamed jest tak przygotowany, że powinien to wygrać.
To co, dziękujemy, gratulujemy jeszcze raz.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Krystian.
Dziękuję.